Zywo, działchy, zywo, bo tu tyle okna ludzi przecież dzisiaj przyjdzie. Trzeba ładnie posprzątać. Wawrzek, bo przecież i chłopaki dzisiaj przyjdą, będą chciały pochulać, a my mamy działchy na wydanie.
To niech się wydają, świnie mamy galantę.
No i ty co? No i ty jak muzykowy, no nie?
No niech się wydają, ożeni się i będzie miała chłopa i koniec.
Tak to wydajesz? Przynieś ta lampkę i no głowa nie wypuszcza, bo będą widzieć.
Ojej, tata tutaj nie
Już ci dam.
Poczekaj, jeszcze troszkę poczekaj.
Tam trzeba jeszcze podstrugać.
No i przynieś ta teraz świeży z kurami, z kumory i przecież tam na gwoździaki, to weź jajko.
Chodź, niech jedna będzie.
Bo no, jesteś ta ławy, a koło wedle stoła, tu wedle stoła.
Chodź, Kasiu, chodź. Chodź, gdzie postawić Matu?
To nie ten.
O tak, dobra.
Wsiądaj ta się, wsiądaj.
Przyjechać na stół.
Na stół już.
Na stół, tak.
A Matulu, wszystko żeście przydubali na tym, na ten wysku, tak no kapusta jest. No bo jeszcze co trzeba zrobić, bo przyjdą baby, będziemy się wstydzić.
Jantosia. Jantosia z Maryśką jeszcze przykryj ta ławę.
Już, Matulu.
No, przykryj ta, przykryj. Wszystko jest, Jantosia, gotowe. No tam jojka nie dokrugamy.
A mnie teraz
Już na pewno.
Dobrze.
Ale wszyscy się wszyscy czekają, chyba już baby idą do babcią.
No niech ja niech. Ława gotowa, Marysiu.
Marysiu, a muzykanty to dzisiaj przyjdą? Przyjdą. Oj, to będzie wesoło.
Będzie, będzie.
Matulu, Matulu, a tę łosutkę to trzeba schować.
Tak, daj nam tę ładną ściereczkę, tę taką flanelową i pozbieramy, bo jak zaczną bach machulu, prawda, trzeba pozbierać. Trzeba machulu pozbierać te patyki, trzeba.
Tak, pozbierał dziecko, pozbierał i bo tu
Nie widać tych babów.
No, wszystkie kała jakoś ich nie widać.
No nie, no nie, no pewnie nie, no pewnie będę sobą stoi.
No to i, a zapraszam się tam
Niech będzie pochwalony Jezus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Witajta, witajta. Rozbierajta się w tym wierzchu odzieży, dejta, dejta. Powieś ta ten dejta do tego, dejta, dejta. No, weź Jantusia, weź. Siadaj. Siadaj. No, bo jeszcze, widzi, przetaków mało, jeszcze weźmiemy ten chłopak, a później...
No weźcie, tu jeszcze jest.
Leda, leda. Lampa jest.
Dej ta pierze.
Bierze, no już, już. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dej, Panie Boże, żeby co roku było tych piór tak dużo, żeby była pełno beczka, żeby było co sprzedać i co oskubać. O, żebyś była co roku pełno i ubito. Dej ta babci. To dla łoboda.
Tu trochę jeszcze dejcie. Młoska, dejcie tu trochę, będziemy dać.
Nie wszystkie, bo tam liści w to wróbla albo porosły.
Nie, nie.
Słuchaj ta Gumoski, żebyś ta wiedziały, że by sypuły spolić, nie wyrzucać. Bo jak wyrzuci ta, to będzie gospodyni cały rok głowa bolewała. A czemuż się śmieje tak ciągle? Co wy wie ta? Ja to wiem, bo zem przeżyła.
Prawdę babusia godają, bo jak, bo jak moja ma ba, synogo nie spoleła, sybuj na gnój wyrzuciła, to mnie zaraza całą zimę głowa boluwała.
Z dawna dobien było, tak?
Eee, pewno, że nie od tego.
Nie, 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 przypolosie, ale wolę niech będzie ta ciepło.
A ja tam wiem, że od tego, a bo od czego by głowa boluwała. Nasze babki tak robiły, nam kozały, to i my wam tak godomy.
No słuchaj, no, no kobiety, będziemy to co dzisiaj śpiewać.
Będziemy, będziemy, no no czego, przecież wyskubek to jak żeby to bez śpiewania. O, nie zaczyna to czego, to ja zacznę. Nie boję się biedy, nie boję się nędzy, a mam chłopa mietloża zarobi pieniędzy.
Mietełeckę sprzedam, a to so, zrobię, a to sobie sprzedam, a tobie, Walerciu, nawet grosa nie dam.
Tak
Leciały gąsecki z wysokiej górecki, a zbieroj Maryś piórka będą poduszeczki.
Nie wiadomo jeszcze przecież.
Nie będę zbierała, bo mi matuś dała, a cztery poduszeczki piątą obiecała. A dejże mi matuś piątą poduszeczkę, a bo mnie Jarzek bije całą godzineczkę. Skąd byś ty, Marysiu, poduszeczki miała, a kiejby twoja matuś włosek nie chowała.
Dobrze, jak jesteś ty taki mądry, to wiesz, co ja ci powiem?
A co mi ty?
Co ci powiem? Ja ci powiem. Jak ty mi ja nie dasz, to i ja ci nie dam. Jeśli nie ugotuję, będziesz głodny siedział.
Ale ja.
Jantosia, Jantosia, zamknęłaś kury i gęsi?
Matusiu, ja zamknęłam kury i jeszcze wszystkie zem wymacała.
Tak?
A i wiecie, że ten nasz kogut to jest jeden chory, wiecie?
A, a co mu daje, co?
Ten jazębiaty, bo wszystkie kury na nim jeździły.
Powietrze.
Zobaczymy rano. To się rano zobaczymy, co mu tam było. Maryśka, a ty krową dałaś?
Mama, jo dała już krową. Dała Jaśkowi.
A krową tam kogo, co? Ja żeś Jaśkowi posła i dodać.
Mama, jo dała, ale chleba świeżuszkiego, którego żeście wczoraj upiekli.
No to ci się udało, udało ci, bo ja bym ci lepsza
A krową to tata później na pewno dadzą.
Spokój jest.
Ja bym ci zaraz dała, no. Powąchaj to. Kaś, a nie widziałaś raz ja, Jasiek?
Jasiek to tam za stodołą Wickowy Kaśkę w pasie ściskał. Tak mu wszyscy folgujecie. Tata mu folguje do, do stodoły z tą sieckę. Kto? Jantosia i Kasia. A Jasiek co, do karczmy chodzi.
Do tego to bo przypilnujemy do tego Wawrzek, no nie?
Przypilnujemy, przypilnujemy. Ukrócimy się.
A
Ta się już mroceje. Ciemno gdzieś ich Matusiu.
wie ta Kumowski, co ja wam powiem? Co się tu stało?
A ty co, co?
A przysła policja wczoraj do tego Franka tam pod górkę i go zabrali. I wie ta o co?
No o cóż go zabrali?
A go dają ze bimber pędzi. No i zrobili rewizję i znaleźli.
Co znaleźli?
Na górze? A znaleźli nie bimber, on go do ze nie pędzi, a on go dają ze pędzi.
Bimber?
No i znalazły całe te instrumenta. I go dają, no i co? No i co? No pędzi. A on go do ze. Pamiętasz? No i zabrali go. Zabrali go, zawieźli do miasta, no i tam tak samo, no nie pędzi. A pędzi, a on go do tak, no to jak tak, to nie jest tego, to po co chciało go. A zgwałciłeś? No nie, ale ty zgłał instrumenty.
Powietrze.
Wickowo, a wy to zatkojcie se z okno, jak macie firanki, z opaską albo derką, bo jak się kochacie, to was widać.
A wy, kumosiu, to se kupcie okulory, bo to wcale nie był mój chłop, ino wasz chłop.
Jaki stary, a ja udo, toś powietrze dopiero.
No. No, stary, ale jary. Ja wam to godą. I pilnujcie, pilnujcie.
Jo, o, jo dobrze.
Co roboty to
Muzykanty.
Matulu, Matulu, muzykanty idą. Ja się niesie harmonią, a potem będę potańcujemy. Tak, Matulu?
Potańcujemy, no przecież kozami przyjść do i idę.
Kaśka, Kaśka.
No, to idziemy.
Na wieki wieków.
No to muzykanty, kiedy żeś tam przyszli, to groź ino wesoło, żeby się babom dobrze wypradali.
No pytanie takie wczoraj.
No tak.
Jak też to ładnie grają, aż mi nogi same chodzą, nie chce mi się już grzeć wcale. A teraz muzykanty zagrota razem z nami, my se zaśpiewamy i wy nam zagrota jeszcze. Zaraz.
A teraz, zięciu, zagraj ze mną na organce, a ja ci przyniesę trochę bimbrów w szklance.
No
I no, żeby twoja Walercia nie wiedziała, bo dopiero by nas wyzywała, że teściowo zięciowi wypić kozała.
A mnie te łebski robię na organce grywam, a bimberek smakuje, kobietki podrywam.
No! Jaki to walusz! Widzę. A śpiewałabym sobie, śpiewała śpiewecki, a żeby mi się dali napić gorzołecki. Mocie? No.
Babka do babki. Babka, babka dzisiaj bimbrem rządzi, babka. Bo mnie to znowu początek jak Franka.
Brawo! Z wami też zaśpiewam, Pamiętacie te kobiety tę piosenkę naokoło księżyca? Tak księżyc ładnie świeci, gwiazdki ty ładnie świecą. Zaśpiewajmy. No to śpiewajmy, zaczynamy. Naokoło księżyca gwiazdeczki migają, gwiazdeczki migają. Piekoszowskie dziewuszki, piekoszowskie dziewuszki, gąseczki chowają. Piekoszowskie dziewuszki, piekoszowskie dziewuszki, gąseczki chowają. Oj, gąseczki chowają, pierzyneczki mają, pierzyneczki mają. I dlatego chłopaki, i dlatego chłopaki do nich zaglądają. I dlatego chłopaki, i dlatego chłopaki do nich zaglądają. O, ładnie się zagrają chłopaki, ładnie.
Jeszcze chłopów z Piekoszowa umie śpiewać i tańcować.
Chłopaki coś tam mnie nie poznali.
A bardziej ci łopaty i weści wylot.
Ładna pieroga.
Ale wy dzięki Bogu mota, co swoim dziełuskom dać. I podusecki, i pierzynecki, mota, mota, co dać.
Bo moje córeczki jak róży kwiateczki, a z tych świeżych pióreczek zrobię pierzyneczki.
Dmuchnąć na pióra, dmuchnąć. O, dziołszki, zobacz, co tutaj robią. No, no, dobrze. No, no, koniec darcio. No, koniec darcio.
No to co, koniec darciu kobietki, tak?
No kumosiu, koniec darcio.
No sprzątaj tam pióra.
Dajcie teraz po kielichu, będzie no, trochę cieplej, bo by trochę zmarzły.
Ale komora,
Dobrze, weź weź no po flaseczkę, przynieś no.
komora otwarta, oj Walercia.
Ten gospodarz, ten gospodarz to słowo polemi.
No otwarto, otwarto. No, zbieraj mi te piórka. Kuchera dopiero, babym zapomniała najważniejsze.
No, bo idziecie, kumusiu.
Jak gospodyni dobrze będzie w gniaździe siedziała, to i weź O,
Idziesz. Siedźcie, bo...
Babym zapomniała.
Walerciu, siedźcie, siedźcie w tym, bo wam weź będzie spodziewała, bo tam zła idzie.
Nie, ja mam takie dobre siodłate ładne, to będę długo siedziała.
No, to bierzemy się do tej gorzołecki, doj ta po kieliszeczku.
No, to zbieraj, nazbieraj tam ze stołu, dziołuszki nakryją.
No, zbieraj ta.
Dziołuszki nakryją, nakrywaj to ładnie obrusem.
Walercia,
No to jak nie ma, nie ma piórek, to zaśpiewamy. Były pióreczka, jest pusto becka, żadne są. Piekoszowskie baby do każdej zabawy skore są. Piekoszowskie baby do każdej zabawy skore są. Urać na becce i na dachu łojdana. Byle wesoło, byle wesoło do rana. Byle wesoło, byle wesoło do rana. Mojemu tacie ukradny gacie złodzieje. Moje się tacie stare gacie złodzieje. Tym się tata na stare lata złodzieje. Tym się tata na stare lata złodzieje. Oddejcie gacie mojemu tacie złodzieje. Oddejcie gacie mojemu tacie złodzieje. Tym się tata na stare lata złodzieje. Tym się tata na stare lata złodzieje. Śpiewa, śpiewa. No, śpiewa, śpiewa.
Walerciu, Walerciu, gdzieście taką dobrą kiełbasę kupili?
A to u Alesia kupiła, niedaleko mnie mieszka. On jest taki przedni basu.
Który, który Wolek?
A ten Aleś, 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 ja zawsze...
Aleś? Wolder? Wolder?
Tak, tak, ja zawsze od niego biorę.
Aha, no pytam.
Ale dziś jest dobro.
Kiska, ty jest dobro, ty jak świnie bije zawsze na święta, to i na ją robi.
O! No, do, dobra, dobra.
Jedz ta, jedz ta. Jedz ta.
Jakie placki dobre.
No, no. A to moja Kaśka z, z Jantosią tak pieko ładnie. Oj, ten obrus z Jantosia wysył.
Ładne.
Maluszko, ale sprytno dziewczyna.
Muszę se i wziąć, bo o babce zapomniałem.
No jak zwykle o babci to się zapomina.
No to tam chłopie, a my się pochulamy trochę jeszcze.
Jantosia, a weź to ty dziecko, weź to wynieś jeszcze ten.
Huloj, dziołcha, no nie pij, chodź za huloj.
Tamty zostały to kiedy?
Już koniec tego jedzenia.
Jak miejsce.